Witam wszystkich, nagrywamy kolejny odcinek z WoWa, tym razem będziemy grać e, moim Warlockiem i będę grał dzisiaj z... No przedstaw się!
Nie.
O, czemu się wstydzisz? No dobra, to jak się nie chcę przedstawić, to nie. I będziemy robić sobie questy u undeadów, u nieumarłych. Gram sobie o takim o Warlockiem. A ty ile już tych skórek masz zrobionych?
W tych light leather?
No.
Co, przed chwilą uszyłam ten worek z tych
Ale jaki worek? Może jestem zaintrygowany.
osiem slotów.
A to mogę takie robić, a możesz do gildii wrzucać.
Ale nie mam miejsca już w torbach, a muszę robić te skóry.
Aha. Powiedzmy, że rozumiem.
Co?
Powiedzmy, że rozumiem. Tup, tup, tup. Biegniemy sobie teraz do Flamastera, żeby przelecieć na inną lokację, bo nie chce mi się iść z buta. Tu gdzieś powinien jest chyba. O, jak słodko tutaj mają.
Który kolor zawsze daje punkty?
E, pomarańczowy taki. Polecimy sobie do Tarren Mill. Tak średnio tutaj ładnie jak się leci. Chociaż nawet. Wziąłem wędkę jakby co, to sobie połowimy trochę. O, tam jakaś wieża jest. A tu gdzieś aluchy się powinny kręcić niedaleko, jacyś ludzie, nie?
Gdzie?
No tam na tych lokacjach, co my gramy teraz.
Nie wiem, co? Byłam w bardzo dziwnym miejscu, w dżungli, więc...
Czemu? A w dżungli też ktoś powinien już tam być. Tutaj jest strasznie dużo aluchów na tym kontynencie.
To mnie już kopnęli raz.
O!
Dzisiaj.
Kto to? Jakiś smok chyba, wiesz?
Gdzie?
Widziałem smoka. E, zaraz ci powiem gdzie.
Ty, ja chcę go udobruchać.
W... <laughs> Czemu chcesz udobruchać smoka?
Bo chcę, żeby za mną latał.
Dobra, jesteśmy już. Rzucimy sobie bufki. Mam takiego peta właśnie, o, zaraz pokażę.
Wow, mam jeszcze innego chyba. No, mam jeszcze impa. Impa wam też pokażę. Mam dwa mounty, mam jednego ptaka od Blood Elfów i mam konika od Warlocka. I mam impa takiego. <laughs> Hehehe. On jest fajny.
A ja mam karalucha.
Co?
A ja mam karalucha.
Oj tam, oj tam. To nic, że masz karalucha, to nie znaczy, że jesteś gorsza. Musimy zrobić tu questa, zdobądź informację o... Y, informację o miejscu pobytu jakiegoś kolesia. Ale może najpierw to weźmiemy. Mm, jacyś yeti tutaj są podobno. I będę na pająki głównie polował, bo z nich jest sieć tutaj. I ona się dobrze opycha i mam y, w tailoringu ją potrzebną do niektórych przedmiotów tutaj, o. Ty wiesz, po ile ta sieć stoi? Bo patrzyłem dzisiaj.
Nie wiem.
Jest po piętnaście golda chyba za sztukę.
Ja wystawiałam parę rzeczy jeszcze. <clears throat> O dziwo mają bardzo dziwne ceny. Nie wiem, kto je takie wystawia. To ustanawiam.
Mam nadzieję, że mi się opchnie ta ta. Czemu? Aha, mam już, dobra.
Za jakiś badziew, który często wypada po, po, po dziesięć golda, po piętnaście, po dwadzieścia.
No jo, ale to się nie sprzedaje często. Weźmiemy sobie miksturki. Chociaż ten imp trochę słaby może być. Ale zaraz go możemy wymienić w sumie. Właśnie Warlock to jest taka klasa, co rzuca takie różne debuffy. To znaczy na tym łotrzyku może też będę jeszcze grał, tylko na razie nie ma kolegi, ja nie chcę tam sam grać bez niego zbytnio. No a tutaj dokończę questa i też możemy spadać. Jak przez te góry się... Opowiemy jak ten, jak chcieliśmy się dostać na... <laughs> na to, co było ogrodzone takie ten, tymi górami.
No. Piekielną głębię żeśmy odkryli.
Tak, bo był... Zaraz wam pokażę w sumie.
Bo tutaj mieliśmy dokładnie questa. Yy, tutaj po lewej, jakby ktoś nie widział. I tutaj nie wiedzieliśmy, jak wejść, bo ani przez tą kopalnię się nie dało, ani przez to. To tutaj na mapie wygląda, jakby tu nie było góry. I y, od tych farm płynęliśmy tym nabrzeżem <laughs> cały czas. Tak, tak, tak i tak. Jeszcze nurkowaliśmy trochę. Może wam screeny powrzucam.
Zrobiłeś zdjęcia podwodne?
Oczywiście. Co my tutaj mamy? Niedźwiadki. Mnie goni ten lew? Nie. Dobra. Ups, trochę zmuliło. Nie, on ma dwudziesty drugi, to mi nawet expa nie wpadnie za niego. Chcę te pająki znaleźć. Gdzie były te pająki?
Nie mam pojęcia.
Masz jakiegoś nowego peta?
Silver... Czekaj, Silver Pine Forest?
Możliwe. A masz jakiegoś nowego peta?
Eee, nie. Ale chcę na coś fajnego zapolować.
Mhm.
Z wyższym poziomem. Już nawet wiem co.
Co?
Takiego T-Rexa, tylko że on jest e, zielono-różowy. Chyba z żółtym i on ma trzydziesty chyba drugi, czwarty level. I on jest w tej krainie, w której właśnie byłam, w tej dżungli. Musimy tam pójść, ja muszę go ten... Musisz odwrócić jego uwagę, bo on mnie przewraca i niestety, ale cała moja praca z, z czarami idzie na marne.
Dobra.
To dużo obrażeń zadać.
A na którym jest poziomie?
trzydziesty któryś.
Ty tego nie złapiesz przecież.
Słaby.
Nie złapiesz, bo nie możesz łapać potworów, które mają wyższy level od ciebie.
Mhm. A jak ma równo ze mną, to to się może uda, może tam będzie taki.
To możesz. Kurde, jakiś, e, jakiś różdżkę mamy znaleźć, coś takiego. Ale ten...
A jeżeli... O właśnie, jeżeli złapię potwora, który ma duży level, to on będzie duży, czy będzie znowu mały?
To jest właśnie to. <laughs> To jest dobre pytanie, wiesz? Ja nie wiem w sumie, chyba będzie małe. Chociaż niektórzy mieli takie wielkie potwory, nie?
No.
Ale oni to drzewko Beastmastery rozwijali na pewno. A ty jakie rozwijasz głównie?
Eee, co?
Masz drzewka w talentach.
<laughs> Nie wiem, bo ja to zmieniam co chwilę, idę do tego, tego trenera i resetuję.
To ile ty goldów, golda wydajesz na to już?
Nie wiem. Nie zwracam uwagi zupełnie na to, ile mam gold.
A, co tam patrzeć, ile, ile kasy wydajesz, po co?
Czekaj, bo chciałam zrobić tą zbroję.
Nie martw się, teraz będziesz na YouTube, to za, to za hajs z YouTube'a baluj <laughs> na WoWie.
Tak. <clears throat>
Chcę wydropić takie gówno, ale coś, coś mi nie idzie zbytnio. Ty robiłaś tego questa na tych Yeti?
Nie.
No kurde, nie leci. Ale tu pisze, że to jest cave, więc może on jest w jaskini? <sighs>
To się człowieka nie dało skurować.
Ciekawe dlaczego.
Też ma skórę.
I jaką skórę byś wyciągnęła z człowieka?
Jak to jaką?
No ja jaką?
Ludzką, no zwykłą.
I co byś z niej zrobiła, czapkę?
Rękawiczki? No akurat, wiesz. Pasowały rękawiczki z dłoni, <laughs> kapcie ze stóp.
To, na, to naziści niektórzy podobno robili sobie ubrania ze skóry Żydów. Może nie ubrania, ale skórowali Żydów. Z tego co czytałem. Ty nazisto, co ty, co ty ten propagujesz tutaj na WoWie?
Ja mówię o grze, a nie o życiu.
To dobra.
O co ty mnie posądzasz? Ja jestem bardzo otwartą osobą na inne nacje, wiesz. <laughs> Co zresztą widać po moim związku.
Ale ten... Ale w sensie jesteś otwarta, że ci nie robi kogo, jakiego człowieka byś skurowała?
<laughs>
<laughs> Takiego, jaki by się nawinął. Mam. Mam temat. Dobrze jest. Ile ci do poziomu brakuje?
Którego po... A mi niedużo.
No to fajnie w sumie.
Z trzydziestu dwóch tysięcy czterystu pięciu, znaczy nie, przepraszam, z trzydziestu ośmiu tysięcy ośmiuset mam trzydzieści dwa tysiące czterysta.
Ale zanim ty ten skinning rozwiniesz, to ja już dobiję trzydziestkę. A skóruję jeszcze zwierzaki?
Chodzę i skuruję, nic innego nie robię teraz.
Bardzo dobrze. No bo to by było głupie, jakbyś potem nie mogła sobie skurować, bo byś na pięćdziesiątym poziomie musiała biegać na dziesiątkach. Coś mnie goniło. Ogólnie założyłem sobie gildię. Jakby ktoś chciał, to zapraszam. Gildia nazywa się Full Metal Army.
O kurde, na jakichś ludziach to chyba jeszcze kurwa jebany niedźwiedź. Nie, tygrys. Ależ one niebezpieczne. Dobra.